Koleżanki i koledzy, chciałbym przywitać z ramienia koła. Jestem prezesem tego koła, moje nazwisko Tadeusz Karaszkiewicz. Na naszych jubileuszowych z okazji 35-lecia naszego koła w zawodach wędkarskich. Sędzią dzisiejszych zawodów jest kolega Tadeusz Nieznański, sędzia klasy krajowej. Nie będzie łowił dzisiaj, dzisiaj będzie sędziował. <laughs> Sektory, żeby koledzy wiedzieli. Sektor A jest na tym zbiorniku. Sektor B jest na tym zbiorniku i sektor C jest na następnym zbiorniku.
Za 5 dziewiąta nęcenie.
Za 5 dziewiąta będzie nęcenie.
O 9 zawód.
O 9 będzie start. Za 5 dwunasta następny sygnał. 5 minut przed końcem i ostatni sygnał będzie o 12. Resztę dotyczące zawodów kolega Tadek.
Dzień dobry. Nieznański się nazywam. Koledzy, wędkujemy zgodnie z regulaminem amatorskiego połowu ryb i zasadami sportu kwalifikowanego. Przede wszystkim tam jest taki jeden punkt, że wędkujemy według ustaleń odprawy technicznej. A ustalenia odprawy technicznej są takie, że to są zawody towarzyskie. Tu przede wszystkim liczy się atmosfera, miłe zawody. Wszelkie jakieś problemy, kłopoty i tak dalej rozstrzygamy w ten sposób, jak w Kuźni Raciborskiej. Jeżeli są jakieś, Jak są jakieś problemy, czyli o kto ma rację decyduje szybkość wypicia odpowiedniego płynu.
Tylko dobrocią.
Nie? To jest rozstrzygnięcie.
Myśmy fajnie wylosowali 10, 20, 30, i trzecie miejsce.
20, 30, Kiedyś to na oczy, nie? Wszystko, co się rusza, jest fajne.
Tak jest. Pierwszy
To ty tak to wygrywałeś.
Darek, powiedz mi, jak te coś Dobrnęliśmy do końca naszych zawodów.
Miejsce.
Upale w twarze. Każdego nas się pot zlał, ile wlazło. No ale ryby dopisały, jedny bardziej, drugi troszeczkę mniej. Myślę, że zadowoleni jesteśmy wszyscy. Dziękujemy pięknie.
No proszę, jak już ktoś to musi zacząć zawsze. Pomału.
Dziękujemy.
Ja nie wiem, jak oni to kurde jakąś kolej.
Dziękujemy pięknie. Super. Bardzo fajne. Dziękujemy.
Oni nie chcą dać nam pucharu, to my musimy.
Ja.
Działania i żeby tak dalej szło.
Dziękuję.
Tak będą czekać.
Jeszcze 35 lat.
Następny. <laughs> Dziękuję.
Tyłem tylko aparatu wracają, nie?
To już po tej 70. Nas już nie będzie, ale...
W imieniu
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję, ładnie.
Okej.
Kolegów. Koła Racibórz Miasto.
Ja wiem, ale...
Dziękuję.
Błąd mnie wprowadził kolejny raz.
Elegancko, popatrz.
Ale to był ostatni.
Ale mamy pucharów.
Po co startować, kurczę?
Ja dzisiaj liczyłem na was, nic nie pomogło.
Z dedykacją i życzeniami 35 lat dalszej działalności. Takim prezesem
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję wszystkim. A dziękuję.
Wynik drużynowy. Pierwsze miejsce w dzisiejszych zawodach zajęła drużyna Racibórz Miasto.
Brawo! Jaka jest drużyna cała?
Drużyna.
No.
Drużyna cała.
Proszę, ten puchar w jubileuszowych naszych zawodach.
A czemu pusty?
A to se nalejcie. Zaraz naleję.
Drugie miejsce zajęła drużyna Jastrzębie Miasto.
Brawo! Brawo dla drużyny! Pani kierownik, brawo!
Gratuluję drugiego miejsca.
Gratulujemy.
Pucharek ładny, dyplomik.
Andrzej, już ich jest trzech, nie pchaj się tam.
Gratulacje dla drużyny.
Tak, tu staniemy pana
Proszę, proszę, tu do zdjęcia, proszę. A co? Dziękujemy pięknie.
Tak, dziękujemy.
Trzecie miejsce drużyna Krzyżanowic.
Gdzie reszta? Nie ma.
Turniej piłkarski.
No to gratulacje dla całej drużyny za wspaniałą walkę. Proszę bardzo.
Czwarte miejsce koło Silesia.
Brawo!
Gratuluję trzeciego. Czwarte miejsce. Tak.
Piąte miejsce Żory.
Gratulacje.
Za piąte miejsce będziemy klęczeć, kurde, 2 godziny na grochu jak PZW.
<laughs> I szóste miejsce koło Zofiówka.
O, kto tam? Kapitan.
Idź po dyplom.
No ale gdzie jest?
No nie wstydź się.
Gdzieś poszła ta pani.
Idź po dyplom.
Nie, tam chyba jest.
Siódme miejsce zajęło koło Boguszowice. Ósme miejsce zajęło koło Borynia.
Brawo!
Dziewiąte miejsce Zarząd Okręgu Katowice. 10. miejsce SGL Zakład. 11. koło SGL CARBON.
Gospodarze.
Gospodarze.
Gospodarze. I 12.
Brawo!
miejsce Maślanica.
Tak.
No. Teraz miejsca sektorowe. Pierwsze miejsce w sektorze A, Strączek Mateusz.
Nie ma go, on pojechał tam. No weźmie to.
To tutaj dyplomik. Dobrze. To wybierz sobie tam nagrodę jaką chcesz.
Ile było?
Dwie torby zanęty, to jedno sobie weźmie.
Drugie miejsce w sektorze A, kolega
Synu, tu.
Król Piotr.
Tak jest.
Piotr.
Brawo, brawo Piotr.
Tam w tamtej wieży.
Brawo, brawo, brawo. Dyplomik, dziękuję. Proszę sobie nagrodę. Tak.
Trzecie miejsce kolega Macul Roman.
Ale wagę nie podaję.
Waga, waga.
Waga, proszę bardzo. Nie, nie.
Nie podawaj wagi, nie podawaj wagi.
Wagę bierz wagę.
Wagę wziął.
130.
Będzie ważył.
Czwarte miejsce.
Czwarte miejsce. Czwarte miejsce zajął kolega Rutkowski Jan.
Brawo!
Brawo.
Nie ma wyjścia.
Janek, dawaj jedno.
Jutro panowie na zawody.
Tak.
No zakład.
Janek, podziel się.
Pierwsze miejsce w sektorze B zajął kolega Bartkowiak Andrzej.
Brawo, Jędrzej, brawo.
5050. Nie, to z jednej kubki trzeba wziąć.
Piotruś.
Janek, jutro na tym.
Jutro.
Drugie miejsce w sektorze B kolega Ćwikliński Grzegorz, 4660.
Specjalizatorek.
Trzecie miejsce w sektorze B kolega Roland Przybyła. Czwarte miejsce kolega Krajewski Robert.
Ale nie, tak samo.
Pierwsze miejsce w sektorze C, kolega Wnętrzak Adam.
Brawo!
Waga, już mówię. Waga jest 3060.
Weź dyplom pierwszy pomału, chłopie, pamiętaj się.
Drugie miejsce, kolega Kuczawski Bogdan. Waga 3000.
Nie, puchar, Piotrek.
Trzecie miejsce, kolega Galecki Benedykt. 2620. I czwarte miejsce, kolega Okapa Wiesław.
Z opakowaniem.
1760.
To zostaw. Opakowanie moje.
Koluch, Dziękujemy i życzymy samych sukcesów w przyszłych zawodach.
Zanęta na kolucha.
Dziękujemy również.